Adama Nawałkę na stanowisku trenera Lecha Poznań zastąpił do końca sezonu Dariusz Żuraw. Nie wiadomo jednak, co z trenerem stanie się latem.
Mamy 10 meczy do końca sezonu. Postaramy się z tego wyciągnąć tyle, ile się da. Rozmawialiśmy też o przyszłości, natomiast decyzje żadne konkretne jeszcze nie są podjęte. Być może będzie tak, że przyjdzie nowy trener, a być może będzie tak, że jeżeli to wszystko będzie dobrze funkcjonowało, że zwiążemy się na dłużej.
Kibice głównie za wyniki winią piłkarzy.
Czy rezerwy, z tego co wiem, a wiem dobrze, prezentują się nieźle, więc nikogo nie będziemy na razie zsyłać. Jeżeli jakieś decyzje będą, to myślę, że w swoim czasie, ja jestem od wczoraj w klubie, także myślę, że nie byłoby to dobre dla nikogo, gdybym na dzień dobry wszedł i powiedział, że ty, ty i ty idziesz do rezerw.
Do mediów wyciekła lista piłkarzy, z którymi Lech latem się pożegna. Klub nadal jednak negocjuje z zawodnikami.
Też grałem kiedyś piłkę, też kończyłem, też zmieniałem barwy klubowe. Ważne, żebyśmy się nawzajem szanowali, żeby każdy podszedł do tego profesjonalnie i do końca sezonu dał z siebie tyle, ile może.
Głównym celem Lecha Poznań jest awans do czołowej ósemki. Jak chce osiągnąć taki wynik trener Żuraw?
Chciałbym tą naszą grę przesunąć troszeczkę wyżej, żeby nasz napastnik, nasz ofensywny pomocnik odbierali piłkę wyżej, żeby nasi skrzydłowi grali wyżej, żebyśmy po odbiorze nie mieli tak długiego dystansu do bramki przeciwnika i tu myślę, że na tym się skupimy.
Najbliższy mecz drużyna Kolejorza zagra już w tę środę 3 kwietnia z Pogonią Szczecin.